Już północ. Mam niespodziankę dla myszki Miki. Wybacz, Mini, ale w Halloween nie chcemy być nudziarzami.
Szanowni Państwo, radykalnie zmieniamy nastrój.
Gaszę światło.
A?
Właśnie tak, Miki. Dzisiaj mamy Halloween i potrzebna jest radykalna zmiana.
Od dziś ten marny klub.
Pełen złego wreszcie będzie. Zabierz łuk!
Zabij czas! Paskudo wszelka, odwiedź nas!
W tym barze złym na wskroś.
Każdy gość jest podły dość. To Café Szwarc na zawsze już!
Tu Café Szwarc na zawsze już. Nie będzie Miki mieszkać tu.
Ten klub jest nasz, ten klub jest nasz. Dla Mikiego wielki cios. Ale trudno! Taki los! Ten klub jest nasz. Cieszy się złodziejska twarz. Bunt rebelia, że aż strach. Ten klub jest nasz.
Bardzo nam tu dobrze, aż się mruczeć chce.
Ja tu rządzę, każdy o tym wie.
Zgadza się.
Pojedź na wakacje, potrzebujesz ich. Szalałeś tu!
Budziłeś lęk!
Ze sceny kiedyś trzeba zejść.
Ten klub jest nasz. Niedomyty. Ten klub jest nasz. Znakomity. U nas można ciepło zjeść.
U nas można ciepło zjeść.
Spotkasz kumpli.
Albo i nie!
Ten klub jest nasz.
Jest imprezka!
Można tu zapomnieć się. Tylko nikczemnicy mają tu wstęp.
Łapcie psiska!
To koniec, Miki!
No, Mini!
Znikajcie, dzieciaki!
Ten klub jest nasz. Żegnamy teraz was. Ten klub jest nasz.